Idziesz. Wyleci z prawej tutaj. Tato do mnie dzwoni. Kurwa.
Helka nas bije.
Co? Nie, rano nie. Bo z Mąkiem się już mówiłem. No nie dam rady, odbiorę go. No ale co? Go woziłem cały czas, Boże. No ale to już tak raz było. No. Dawaj. Tu burka. Nie. To samo co wcześniej.
Ja mam pięćdziesiąt naboi, ja mam pięćdziesiąt naboi tylko.
Dobra, to jest idealnie.
Siedzi tam w rogu. Kurwa, idę go zabić po prostu normalnie tego.
Jeszcze jeden masz.
Kurwa, trzech jeszcze mam. Z lewej ci biegnie. Dwóch, dwóch masz. Nie wiem, kurwa, jak to jest, że masz dwóch. Nie podjeżdżają cię. O.
Kurwa, po chuj ty podjeżdżasz, no. Przecież tyle ludzi, a ty biegniesz tam na jednego. Cfela.
Nie miałem naboi już.
No to z lewej.
Tam też było, kurwa, mało.
Ja ci wystawię. No to bym ci kurwa zregenerował. A my raszujemy, tam tyle ludzi. Dawaj jeszcze raz.
Sp- Spadochroniarz cię goni.
Idealnie. Gdzie?
Nie wiem. Gdzieś go widziałem.
Dawaj, nie pierdol. Nie, no, w tej grze to wsiadanie to jest kurwa porażka.
Zwierzę wali, zwierzę wali, dawaj go. Nie mogę.
Dobra.
Czekaj, chyba wsadzam.
Widzę kolegę. Mogę mu skoczyć na głowę, proszę.
No tak chcesz. No kurwa, co jest z tym reloadem, ty? To on reload.
Nigdy nie byłem w tej części mapy. Idę. Hm.
No, nie odpuszczę mu.
Widzisz go?
Pojazd wysyła. Nie wiem, nie wiem, czy to pojazd?
Widzisz go?
Ja widzę, widzę, widzę.
Oznaczyłem, oznaczyłem, oznaczyłem.
To ruszymy, nie? Dawaj.
Prawa jestem.
Tego kolega.
Poddał się, poddał się.
Kiedy sobie wezmę tylko?
Nalot.
Dawaj. Coś leciało? A nie, to na
To nalot.
Hangary.
Widzę środek ulicy, środek ulicy.
Dawaj go. Jak to się kurwa stało?
Ale mi dziwnie celownikiem przerzuca. A ktoś do niego bił.
Przed nami jeszcze. Przed nami.
Ratuj Helkę.
Na hita. Nie! Na hit. Nie, popierdoli. No. Kurwa, jaki jestem słaby w tą grę, nie? Znowu jeden H P zostawiłem.
Nie zdążysz.
No właśnie. A tu? Widzę ludzi.
Gdzie?
Bijemy, bo oni muszą iść za strefę. Przynajmniej górka. Okej. Zaznaczona. No już lepiej nie mogłem wystawić.
Kurwa, Maciek, to dziwnie. Leży.
Plecy jeszcze. Daj na lewo. Górka. Dobra.
Zrzut?
No, dawaj.
Oczywiście jestem, kurwa, od ciebie. Bierz helkę szybko. Leć nią, leć nią, ja pobiegnę.
Dawaj, patrzymy, czy coś jeszcze nie ma. Nie się sprawdzić tego drona. Dawaj. Nie.
Zrzut?
Można, ale nie wiem, czy tu ludzi nie będzie. Dobra, borderem.
Polecę na lewą.
Beterka jest. Nie, nie olejmy ją.
Gdzie?
Widzisz na mapie są.
Ale... No nie widzę właśnie.
Hmm, też ją już zrobiłem. Dobra, wyjebana.
Widzę gościa.
Czekaj, dawaj tutaj, no spokojnie.
No nie, no tutaj by ich nie było, co by tu robili?
No i uwierz mi, ludzie są kurwa. Tu coś na autostradzie.
Jest, jest!
Dwóch. Kowierze jeszcze będzie. Kowierze jeszcze. Nie, jeszcze koło tego, no rzutu jest. Tutaj transportu. On ma jeszcze Oreo drugich.
Nie mogę go trafić.
I, i wieża. Nie zielony płot, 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 płot biegnie. Tuż.
Pasuje.
Ja sobie kewę wezmę chyba, bo mam cztery, to mogę.
No.
Ja w sumie mam wszystko. Nie mam kewów. Czym ty zabrałeś wszystko?
Nie.
Dobra, tu było. Dobra, ja mam wszystko, co bym chciał.
Mamy zero naboi na prawym.
Kurwa, no stała przecież koło tego chłopa.
Idę zobaczyć tamtego gościa, co miał. Może jakiś nalot miał fajny. Czekaj.
Dam drona przy okazji.
Gdzie ja go dorwałem? A, tu. A, on nie miał nic.
Widzę ludzi. trzydzieści. Plaża trzysta. Dobra, zajebmy ich.
Dobra, lecimy.
Zajebmy ich, no.
A gdzie oni są dokładnie?
Ja widzę jednego. Oznaczony jest, oznaczony jest. Widzisz?
Jeden leży, drugi był za nim gdzieś chyba.
Jeszcze jakby autostrada, wiesz?
Ty flarowałeś?
Tak. Mam pół flar dopiero. Gdzieś tam rakieta mi leciała, wiesz? Plecy gdzieś w ogóle. No gdzieś tutaj jest gościu.
Jest, widzę, widzę.
Mhm, dawaj lewą, dawaj lewą, widzę go. Ja pierdolę.
Dawaj, dawaj, dawaj.
To ma Stinger, nie powinno wyjebać, nie? No. No ale ten L K M to jak napierdala, to jest tragedia.
To jest Stinger i złoty M P X. Chcesz do tego M P X-a?
Nie.
R P G chcesz?
No R P G przyjmę.
Gdzie R P G? Stinger jest.
Tu, tu w skrzynce. Wziąłeś nalot?
Yy, tak. Grzej śmigło, grzej śmigło. Regeneruję.
Mm.
Dobra. Ty, znowu są na plecach naszych, na autostradzie są.
Dostaliśmy, dostaliśmy.
Na autostradzie.
Zbierzmy się w tamtym punkcie, ruchy!
Uważaj, Helka, Helka ginie. Dawaj, spierdalamy stąd, stary, ja nie mam broni takiej.
Przeładować!
Chyba że chcesz gdzieś na lewo z prawa zajść i ich bić.
Nowy punkt nawigacyjny, ruchy!
No zajebmy ich.
Au.
Na razie to oni nas zajebią.
Ja bym stąd wycofał się, nie lubię tej pozycji, nie podoba mi się ta pozycja.
Dawaj ich!
Podjeżdżam.
Tu na co ten murek, zajebiemy ich.
Leży. Plecy dostaję, stary. Plecy dostałem. Dawaj, przy murku.
Nie widzę. Coś daleko musiał być chyba. Boże wierzę. Nie, nie widzę.
Nie wiem.
Tutaj?
Ta, bo miałem nalot i zasłonę dymną to.
Na niestandardowym są.
Dziurka w tym miejscu!
No kurwa, daleko. Po lewej, stary, blisko lewa. Patrz.
Wróg na celowniku!
Nie strzelaj, jest. O kurwa, podejdźmy sobie bliżej.
Dawaj. Masz to.
Leżę.
No. Daleko.
Nalot dymny jest, jak chcesz, to weź. Blisko, przed nami, przed nami blisko.
Palma. Palma do lewej, palma do lewej, stary!
Wiem, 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 wiem.
Tam jeszcze snajper jest.
W drogę do tego miejsca!
W tym, w tym, w tym dymie snajper, widzisz lunetę?
Mhm. Dwóch. Uważaj, Helka.
Helka i spadnie, Helka, Helka dostała.
Uważaj, uważaj, stary, uważaj, stary, uważaj, stary.
Helka spada.
Podjeżdżam, ja na blisko jest do prawej.
Naldem. Podjeżdżamy, dawaj.
Kurwa, ten snajper. Nie mam kewu już. Leży jeden.
No jest który ten bliższy?
Ta, ten do, do lewej, do lewej. Na hit, no kurwa, zabij go. Stary, gdzie ty jesteś? Masz nalot, masz nalot na sobie.
No wiem, przeżyję jego.
Jak ty żeś tam obiegł, ja myślałem, że ty jesteś koło mnie, nie? Nie spojrzałem, gdzie ty jesteś.
Nie mam kewów. Mówiłem ci, że to biegam.
Kurwa, nie zwróciłem uwagi. Masz kewy jakieś? Od nich?
No tu będą. Masz jakieś czy nie?
Nie.
To tylko tyle. Mam ochotę wziąć snajperkę, nie? A tu jeszcze jeden jest, chodź. Łap. Mam ochotę snajperkę wziąć, nie? Ale chuj, biorę tego K T S, on fajny jest.
Ej, czekaj, tutaj my tu, tu co zabiliśmy wcześniej, nie? Tutaj nie było gdzieś tutaj?
Nie, bo dalej idę. Czekaj.
Nie, no to to się gdzieś zaczynał ten.
Tu. Trzy ekipy zostały, stary. Jest sens to lutować. Tam się biją, tam się biją. Podbiegamy pod górkę, podbiegamy pod górkę.
Mam kewy.
Dawaj, podbiegamy pod górkę tutaj, póki się biją.
Mhm.
Mogą nas widzieć, dawaj Max lewa. Przez ambulans, oni się biją, nie zwrócą nas uwagi. Blisko, blisko.
Drona.
Jeden jest low, jest low bardzo.
Nie wyjeb się. Ja go zabiję dronem, ja go zabiję dronem. Został.
Dawaj Max lewa, podchodzimy.
On ma na hita, on na hita jest. Wysadzam go. Czekaj, za, zabiję go, zabiję go. Mam go.
Podnoszę go chyba. Podniósł go. I dalej jest jeden jeden.
To jest defibrylator.
Ja obiegam, ja obiegam, ja obiegam. Przed nami są.
Nalot, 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 nalot.
Nie dam rady. Kurwa, spanikowałem.
Podnosicie?
Nie, no dasz rady. To zasmokujesz.
Jak ten smok?
Chujowo.
Oni się cofają do tego murku. Tam, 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 tam gdzie...
Ja potrzebuję ke- ja bardzo potrzebuję kewy. Bardzo.
No to są tutaj. Minus sto ma, minus sto ma, nie wychyli chuj.
Nie mam tych kewów.
On jest sam?
Nie wiem. Blisko! Nie, to ty. Jest chyba sam, no. Bo ten drugi się kitra.
Dawaj tu na lewo, biegniemy przy górce. I wybiegamy mu, dawaj, wybiegamy mu na mordę.
Yes.
Drogę do tego miejsca!
Macie czekać na ewakuację. Ogarnijcie oporządzenie. Imponujące. Żołnierze wroga zastanowią się dwa razy, gdy będziecie na polu bitwy.